Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tab M C kropka p l. Zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek. I napiszcie swój nick w komentarzu oraz w komentarzu oszust za przytulam serduszko, ponieważ za pięćdziesiąt lajków wylosuję dla was voucher na Elitę i ja napiszę, kto chce ze mną zagrać M S G. Napisałem, kto chce za-, zagrać, wyróżniam się na pewno, mam rangę friend. Ja chcę sojusz M S G, Kubuś, halo, siema, masz D C? Ja sobie w międzyczasie jeszcze itemki ogarnę legendarne, żeby nie było, że mnie jakiś tutaj dzieciaczek ubije jak kotleta. Dobra, ja mu już tutaj kopiuję Discorda. M S G, Kubuś, halo, dobra. Mój D C. Teraz jakiegoś update'a na Discordzie wprowadzili, że już nie ma tych cyferek takich, że tylko sama nazwa starczy, dobra. Napisałem do niego mój D C. Ty, on już pojebany do mnie, znaczy niepoważny. Już do mnie wyzwania. Dobra, schowek. Ja sobie muszę i ten tutaj, dobra. Halo.
Hej.
Siema.
Siema.
Napisz do mnie kropkę na, na Minecrafcie, jeśli to ty jesteś, chyba że się podszywasz.
To ja.
No dobra. I chcesz ze mną sojusz, bo widziałem wiadomości prywatnej, tak?
Tak.
Ile masz lat?
Dziesięć.
A dlaczego akurat ty chcesz sojusz ze mną?
No bo nie mam sojuszników na serwerze.
Dobra. Yy, a ile masz rankingu? Czy masz jakieś itemki, czy jak to wygląda?
Mam itemki i dziewięćset pięćdziesiąt rankingu.
A dobra, mam pytanie dla ciebie, takie na inteligencję, bo to będzie po prostu decydowało, czy będziemy razem grali, tak?
Okej.
Przy dwóch rękach masz dziesięć palców, nie?
No.
Ile palców jest w, w dziesięciu rękach?
Sto.
No i pięknie, skąd wiedziałeś?
Nie wiem.
Nastę- następne pytanie, słuchasz mnie?
Zgadywałam. No.
Czy stróż nocny dostanie rentę, gdy umrze w dzień?
Tego nie wiem.
A dobra, dwa plus dwa razy dwa?
Sześć.
Ile zwierząt Abel zabrał na arkę?
Skąd ja mam to wiedzieć?
A co ty nie, nie, niereligijny jesteś, chłopie? To co ty se jaja, co ty se jaja ze mnie robisz?
No.
Halo, kolego.
No.
Ty se jaja ze mnie robisz, czy co?
Nie.
No to z czemu nie wiesz? A uczęszczasz na religię?
Ja w czwartej klasie jestem.
A na religię chodzisz?
Tak.
A na W D Ż, wychowanie do życia w rodzinie?
Nie.
A czemu?
No bo tak.
A, a tak szczerze, czemu nie chodzisz?
No bo tak.
A chodziłbyś, jeśli pani by pokazywała?
Mhm.
A, a czemu nie chodzisz?
Nie wiem.
Mama cię wypisała z jakiego powodu?
Nie wiem. Nie zadawaj mi takich pytań.
Dlaczego?
To sojusz, bo ja nie jestem tu od pytań.
No ta... No tak, ale wiesz, no chciałem się dowiedzieć po prostu, tak? Starszy kolega to wiesz, no chciałem się dowiedzieć, dlaczego nie chodzisz na W D Ż, stary?
Nie wiem.
A nauczyć cię wychowaniu do...
Bo mi się nie chce.
A nauczyć cię wychowaniu do życia w rodzinie?
Mm, okej.
A czemu w szkole nie chcesz chodzić, a ze mną nagle chcesz?
Mm.
Ja jestem bardziej doświadczony niż ta twoja nauczycielka w szkole, stary.
A nagrywasz?
Wiesz... Nie. Tylko ci wiesz, gadam z tobą po koleżeńsku.
Mhm.
Dobra, no to jak tego, to wydaje mi się, że może do mnie T P A, nie? A, a byłeś chociaż, a, a byłeś chociaż raz na W D Ż, czy nie?
Dobra. Teraz tak.
I co tam było? Co pani mówiła?
Nie mogę powiedzieć.
Nie no, powiedz, stary.
Tepnij, ale nie zabijaj.
No a, a, a powiedz, co, co było mówione tam. Co ty, co ty, czemu mnie machasz mieczem?
E, co?
Aż to muszę zjeść koksa, bo czułem się zagrożony, stary.
Nie wiem.
Poczułem się zagrożony, dawaj.
Okej.
Masz kilo, pokopmy sobie itemki i, i dawaj, powiedz mi, co tam ci pani mówiła tam. Na takim spotkaniu.
Nie mogę powiedzieć.
A czemu? Weź powiedz.
No nie, nie mogę.
Powiedz, bo cię zabiję. Jak mam, jak mamy być razem, jak mamy by- być razem w gildii, tak, to nie możemy mieć przed sobą tajemnic.
Miał być sojusz.
A ty nie chcesz mi powiedzieć takiej ważnej rzeczy.
Ale ty masz już chyba gildię.
No tak, ale ma, mam cię dodać czy nie do tej gildii?
Tak.
To co pani mówiła na tym do wychowa- ży- wychowaniu do życia w rodzinie? Na, na lekcji jak byłeś.
Że, że jak będziemy w trakcie przemocy, żebyśmy dzwonili na jakieś tam numery.
I po co coś takiego wam mówiła?
Nie wiem.
A byłeś kiedyś w takiej sytuacji?
Nie.
Aha. I tylko to wam na pewno nie, nie na pewno tylko nie tego wam mówiła, tylko coś jeszcze. Co ty robisz?
Nic.
A na pewno mówiła wam coś jeszcze. Ty masz jakieś dziwne pomysły. Ej, co wam jeszcze mówiła pani?
Co? Nie wiem. Zostaw mnie.
A uczyła zakładać tak zwaną gumę, czy nie?
Co to guma?
No, orbit, nie?
A.
No, mówiła coś o takich gumach, czy nie, pani?
To to co? Nie.
A mówiła coś o takich, jakby, wiesz, kolega, koleżanka, czy nie?
Tak, mówię.
I, i co mówiła o tym? Mówili, że nie mówiła na początku. Ta, nie, no teraz to musisz mi powiedzieć, stary. Bo ja nie chodzę i weź mi powiedz. Bo ci zrobię...
Chodzisz.
Bo ci, nie chodzę, zrobię ci Auschwitz za to, jak nie powiesz mi.
Co to outfit?
Outfit siedem koła, ciało jak butelka Coca-Cola.
Aha.
To powiesz czy nie, co tam pani wam mówiła o tym?
Wypuść mnie stąd.
To powiesz, co wam pani mówiła, czy nie?
Tak.
Co?
Że nie można mieć dzieci. Nie bij.
Kto nie może mieć? Ty?
Ja, ja to przypadkowo.
Kto nie może mieć? Ty dzieci, czy kto?
Nie wiem. Zostaw.
No mów, chłopie, bo już mnie denerwujesz.
Jak ci mogę... dyn- O kurde, zrobiłem sobie lobby. Ech.
Powiesz czy nie, co wam pani tam mówiła? Bo ty sobie robisz jaja ze mnie. Ja pytam do ciebie, wiesz, jak kolega do kolegi, a ty sobie robisz jaja. Z poważnych rzeczy, stary.
Ale tak kolega nie robi.
Robi.
Jak? Nie robi.
No p- powiesz mi czy nie? Halo.
No powiem.
No to mów.
Mówiła to tych gumkach, co mówiłeś.
I co mówię o tych gumkach, recepturkach?
Że jak chcesz zrobić, nie powiem co,
<laughs> Co takiego?
to musisz się najpierw założyć chyba, jak to jest.
A, a na co?
Mm. Ech, nie mogę powiedzieć. Na bolące mie- miejsca.
Na, na co?
Na takie, no, nie wiem.
To, to pokaż w Minecrafcie.
Jak...
W którym miejscu? Kucnij na przykład.
Stań tu.
No.
No, tam gdzie się patrzysz.
I tam mam założyć tę taką recepturkę.
Tak.
Jesteś niepoważny, stary. Co ty mówisz?
Jak to?
No to sobie ze mnie, no stary. Ja cię muszę zabić.
Nie! Nie zabijaj! Czemu mnie zabijasz?
Jesteś chamem.
Oddaj i ty.
A co tu będę miał?
Mieliśmy mieć sojusz.
No dobra, niech ci będzie. Dobra, tepnij się do mnie.
Tak.
Ale, ale, ale siedemnaście sekund muszę czekać, aż cię tepnę, wiesz?
Okej.
A jesteś wściekły, że cię zabiłem? Tak szczerze.
Trochę.
Ej, a mam pytanie. Byłeś kiedyś w Auschwitz?
Nie.
A chciałbyś być?
Nie.
Czemu?
Bo nie wiem, o co chodzi.
Dobra, tepam cię, tepnąłem cię, Kubuś, halo.
No, już.
Mam na sobie outfit siedem koła. No i teraz ci robię, no i teraz ci robię tak zwany Auschwitz, stary, wiesz o tym?
Aha.
Tam, gdzie twoja, tam, tam, gdzie twoja babcia wyszła kominem.
Mhm.
<laughs>
Nie wyszło kombinacja, wyszło okno.
Ona zatkała nos wtedy, jak była ten, czy jak to wygląda? O, i tak robili, stary, jej, wiesz o tym?
E! Aha, okej.
<laughs> A bawi cię...
A, duszę się. Jedno H P, jedno H P.
No właśnie, właśnie o to chodzi, stary. <laughs>
Nie no, miał być sojusz.
Dobra, stary, trzymaj się.
Czemu?
Nara.
Ej!
<laughs> Kurde, jak wam się spodobał taki odcinek, to wiecie, co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie, cześć, hej. I przypominam o konkursie na rangę Elita. Siemandero.